A już jutro w Środowiskowym Domu Samopomocy w Nysie odbędzie się Wrześniowe Country. Jest to trzecia impreza organizowana w tym roku przez pracowników i rodziców dzieci korzystających z pomocy ośrodka. Dobra zabawa dla całej rodziny. Dla całej, bo każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Wszystko okraszone zostanie solidną dawką muzyki country. O zaplanowanych atrakcjach we wrześniowym country opowiada kierownik placówki pani Magdalena Bonder.
W tym roku już po raz trzeci organizujemy otwartą plenerową, integracyjną imprezę pod nazwą Wrześniowe Country. Jest to impreza otwarta dla całego miasta, nie tylko dla miasta Nysa. Impreza rozpoczyna się o godzinie dziesiątej. W tym roku jest przedłużona, trwa do godziny siedemnastej, ponieważ mamy bardzo bogaty program tej imprezy. Będzie mini-zoo, będzie rodeo, będzie zjeżdżalnia, będzie trampolina, będą odbywały się liczne gry, konkursy, quizy. Zapewniamy też salon ze strawą.
Wszystkich chętnych zapraszamy w imieniu organizatora, a we własnym zachęcamy do relacji, którą obejrzeć będą mogli Państwo już w najbliższym wydaniu wiadomości.